Czy powie mi ktoś, dlaczego ludzie przepłacają za tą kurtkę North Face'a? Płacą sobie za nią jakieś 1200 zł na przecenie. Ja sobie ją kupiłem w Chinach 4 miesiące temu za 150 zł z dostawą jakieś dwie stówki wyszło mi. I tak ona wygląda. Jest wodoodporna po prostu, jest mega ciepła, bo chodzę w niej codziennie. No i ma kaptur też chowany tutaj z tyłu. Zamówiłem ją sobie tutaj, jak widzicie, na tą stronę. Z linku w bio po prostu jest na Insta, na YouTubie. Wystarczy się tu zarejestrować i tu jest właśnie ta kurtka. A jak sobie w nią klikniecie, to widzicie, macie tu różne kolory. Ja mam tą. Widzicie, jest naprawdę ich dużo. Tu po lewo macie zdjęcia po prostu zamówień. Wy też takie zdjęcia dostaniecie, jak sobie to zamówicie. Ja też je dostałem. Tu na dole jest rozmiarówka. Ja sobie zamówiłem L-kę. Tutaj zaznaczycie po prostu DF, czyli co, kolorystyka po prostu, to i to. No i po prostu sobie kupujecie, płacicie. Ja zapłaciłem blikiem, ale jest dużo innych form płatności. No i po prostu jest zajebista. Tyle mogę powiedzieć. W zakładce Orders tutaj na waszym koncie możecie sobie śledzić zamówienie, postęp zamówienia. Jeśli będzie to gotowe do wysyłki, to będzie to wraz ze zdjęciami tutaj w zakładce Warehouse. Tam sobie po prostu potwierdzacie, czy jest prawidłowy adres, który wpisywaliście wcześniej. No i też wybieracie sobie przewoźnika jakiegoś najtańszego. Na dole wybieracie też kod promocyjny, który powinniście dostać. Ja też dostałem dużo kuponów. No i wysyłacie sobie to. Przyszło mi po jakichś 10-11 dniach. No i co? No i tak ona się prezentuje. Mówię, chodzę w niej codziennie, jest naprawdę zajebista. Jeśli macie jakieś pytania do mnie, ja mogę Wam podesłać zdjęcia lub filmy. No albo po prostu odpowiedzieć Wam na te pytania. Więc no, śmiało piszcie. Ja naprawdę dużo rzeczy zamawiam z tej strony i nic mnie jeszcze nie zawiodło. A zamawiam od ponad 2 lat, więc jest to naprawdę zajebista inicjatywa. Dzięki, cześć.